Szanowni Państwo, Antal jest firmą silnie osadzoną w realiach, ale również mocno patrzącą w przyszłość. Dlatego chcielibyśmy podzielić się z Państwem garścią przemyśleń na temat trendów, których obecność jest widoczna w wielu sferach naszego życia prywatnego, jak i zawodowego, a które będą determinowały nasz rozwój w perspektywie najbliższych 5 lat. Pierwszy mocny trend to wzrost znaczenia ekonomii społecznej i człowiek w centrum uwagi. I ten trend jest inicjatorem kilku kolejnych, o których zaraz powiem. Zwrócenie się ku człowiekowi w centrum uwagi ma podłoże wielopłaszczyznowe. Braki kadrowe na rynku pracy, narastające konflikty i rozwarstwienie społeczne, kryzys demokracji spowodowany brakiem zaufania do tego ustroju, który, jak mawiano, może nie jest doskonały, ale najlepszy z wielu, które znamy. A w środku my, jako obywatele, pracownicy, pracodawcy, jak i świadomi konsumenci, którzy oczekujemy od firm uczciwości, transparentności i pozytywnego wpływu na społeczeństwo. Trend drugi, bardzo widoczny na obecnym rynku pracy, to różnorodność, inkluzywność i przynależność. Różnorodność już nie tylko ze względu na płeć, kolor skóry, orientację seksualną, ale również na wiek. Do niedawna wiek bliski 60 lat był jakąś magiczną barierą, od której zaczynały się problemy ze znalezieniem nowej pracy. Dzisiaj 50 to nowe 40, a 60 to nowe 50. Żyjemy coraz dłużej, dbamy o swoje zdrowie, uprawiamy sporty, aby być sprawnymi fizycznie i umysłowo przez długie lata. Kolejna sprawa to przynależność, szczególnie ważna, ponieważ bardzo pożądaną umiejętnością w dzisiejszych czasach jest zarządzanie zespołami zdalnymi i rozproszonymi, ale jeszcze ważniejszą, budowanie przynależności, rozumianej jako obywatelstwa firmy wśród ludzi, którzy rzadko lub w ogóle nie spotykają się w świecie fizycznym. To zmiana roli HR dyrektora na Head of People. Tradycyjny HR to umacnianie polityki firmowej, zapewnianie zgodności działań z obowiązującym prawem i polityką compliance w organizacji. Podążanie w kierunku odgórnie narzuconym przez zarząd. W wielu przypadkach działania reaktywne, czyli zajmowanie się problemami wtedy, gdy powstają, a tak naprawdę ogranicza się to przede wszystkim do talent acquisition generalnie, bo brakuje ludzi, których musimy mieć w firmie. Ogólnie działanie w tle, tak jak system operacyjny, którego pracy na co dzień po prostu nie zauważamy. Dzisiaj HR to funkcja wyeksponowana przez organizację, komunikująca światu jej kulturę organizacyjną, wartości, w które wierzy, legitymująca się działaniami CSR, podkreślająca, w jaki sposób pozytywnie organizacja wyróżnia się wśród innych i jak unikalną ma propozycję dla swoich pracowników potencjalnych. To również ciągłe doskonalenie polityki Employer Experience, proaktywne poprawianie, dostosowywanie kultury organizacyjnej do szybko zmieniającego się świata. Trend numer 4. Okresowy rozpad wiedzy w obliczu pędzącej technologii. Rezyliencja, czyli umiejętność szybkiej adaptacji do zmieniającego się świata, jak również umiejętność inkorporowania do swojego umysłu wielkiej ilości danych.
Kolejne wyzwanie: integracja zespołów zdalnych i hybrydowych w obliczu coraz większej popularności pracy zdalnej. Jednocześnie walka z osamotnieniem i chorobami cywilizacyjnymi o podłożu psychologicznym spowodowanymi izolacją. Wczoraj wizyta u psychologa lub psychiatry była w naszej kulturze czymś wręcz wstydliwym. Jutro to może być zwykły benefit pracowniczy, gwarantujący dobrostan psychiczny pracownika i członków jego rodziny. I tutaj pozwolę sobie na dygresję. Iluż młodych dzisiaj ludzi jest uzależnionych od gier komputerowych? Iluż rodziców jest mniej sprawnych w pracy, bo nawet w pracy myśli ich zaprząta walka z uzależnieniami i ich pociech. W sukurs w tym obszarze przyjdzie nam trend cyfrowego zdrowia sensu largo i poradni psychologicznej online czynnej całą dobę. Trend szósty: decentralizacja zasobów i hiperlokalność. W latach 2002-2020 z większych polskich miast wyjechało 15% ludności. Decentralizacja może być lekarstwem na braki kadrowe. Dzisiaj to nie pracodawca mówi: chodź do mnie, bo w danej lokalizacji mam fabrykę, mam biuro. Dzisiaj pracodawca myśli nad tworzeniem satelickich organizacji w miejscach, gdzie jest zasób ludzki. Kolejna sprawa to trend krótszych łańcuchów dostaw. Łańcuchy dostaw w czasie pandemii zostały połamane. To dlatego świat zwraca się w tym kierunku i wzrostu znaczenia lokalnych dostawców, tam gdzie jest to możliwe. Ostatnia kwestia to ekonomia inwigilacyjna, związana z firmami Big Tech, które od lat zbierały terabajty danych o nas jako ludziach, o naszych przyzwyczajeniach. W związku z czym doprowadziło to do algorytmizacji życia i życia w bańkach informacyjnych. Dlatego, że firmy te podsuwają nam pewne wiadomości, pewne informacje, które mogą być preferowane przez nas, w związku z czym tracimy szeroki pogląd, szerokie spektrum widzenia, a skupiamy się na wąskim obszarze tego, co ewentualnie jakiś algorytm uznał, że może nas zainteresować, że będzie naszym mainstreamem zainteresowań w tym momencie. Zadbajmy, aby nasze firmy były gotowe na świat, który zmienia się w bardzo szybkim tempie. Jeżeli chcecie Państwo wpaść z nami w dyskurs na temat trendów, które nadejdą, przyszłości, która nadejdzie, zapraszamy do komentowania niniejszego materiału oraz na www.antal.pl. Dziękuję bardzo.